Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z T T D. Dzisiaj witam was ja oraz mój Sigma braciszek. Słuchajcie, bratek po prostu nosi mnie na rękach. Także zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem i lecimy z kolejnym odcinkiem. Słuchajcie, dzisiaj przetestujemy nową postać ekskluzywną za Robuxy i słuchajcie, jest to nikt inny jak Speaker, Drill, Pencil, Clock, T V, Cameraman. Także jest to dosłownie wszystko w jednym. Dosłownie, jakby tak powiedzieć, no to każda rasa w jednym. I słuchajcie, no generalnie to jest naprawdę, naprawdę mocne i, i no, to szalone. Jak dla mnie to jest szalone. I uwaga, organizuję losowanie na Discordzie, na żabkach Mereza. Zapraszam was, link macie w opisie. Pamiętajcie, żeby przeczyta-, przeczytać regulamin, żeby nie dostać bana, bo kto nie ma bana, ten może brać udział w losowaniu. Jest taki kanał losowania. I pamiętajcie, żeby po prostu popisać troszkę na serwerze, wbić jakiś poziom i możecie brać udział w losowaniu. A w losowaniu, widzowie, rozdaję wam Sigma Carry. Komuś wyślę Sigma Carry. Tutaj może być twój nick, także o, na przykład widz Mereza, normalnie, widz Mereza, kto się w ogóle wyświetli? No jest jakiś bacon, bo bacony uwielbiam. Widz Mereza, także generalnie widzowie, bierzcie udział, będzie losowanie, zaraz je wrzucę, zaraz po tym odcinku, także zapraszam każdego, każdy może brać udział, każdy mój widz może brać udział, kto ma suba, łapeczkę w górę i zostawi komentarz, biorę udział i wbija na Discorda, widzowie, w tym momencie. I wtedy będzie oczywiście do wygrania taka potężna rzecz, bo no nie jest mała, nie? To jest trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów i taki Sigma Carry, który was wszędzie tutaj zaprowadzi. Co prawda jest troszkę duży, że dosłownie na ekran tak wchodzi, że masakra. No ale dobra, widzowie, spróbujmy przejść Halloween Graveyard, czyli przy okazji dalej wbijajmy expa na nową deskę pumpkinową. No i przy okazji tutaj właśnie sprawdzimy, czy uda nam się przejść z jednym tylko, właśnie z jedną postacią, która jest do postawienia za tysiąc, ale jak się postawi za tysiąc, to nabije co zero przecinek dwadzieścia pięć sekundy, czyli jedna czwarta sekundy, czyli po prostu mega szybko. Prosta sprawa, więc tutaj jeżeli uda nam się postawić, no to jesteśmy wygrani. Tego ziomeczka, nie? Tego Speaker, Drill, Pencil, Clock, T V, Cameramana. Więc zobaczymy, jest to mega dziwna postać, dlatego no musimy ją koniecznie przetestować. I teraz tak, jestem ciekaw, czy damy radę, bo będę leciał na autoskipie, wiecie, cały czas autoskip i spróbujemy zdobyć tyle kasy, żeby ten tysiak wydać i go postawić. Nie wiem, czy to będzie możliwe, jeżeli nie, no to weźmiemy coś do następnego podejścia typu Green Laser, jakaś taka mała rzecz, żeby na początku nam ogarnął, no i później już go wyrzucimy, nie? Żeby tylko testować tą postać, zobaczyć, jak ona da sobie radę. To jest obszarówka splash slowing, naprawdę dużo, sześćdziesiąt procent slowa, prawie tyle co Ultimate nowy, no bo siedemdziesiąt on ma, nie? Więc tutaj naprawdę dużo, sto dwadzieścia tysięcy bije osiemdziesiąt range'a, przypominam, osiemdziesiąt range'a, widzowie, to nie jest mało, to jest naprawdę, no to jest kupa range'a, że tak powiem, to jest naprawdę duży range, serio, tak już bez, bez jajcowania, to jest naprawdę duży range'yk, nie? Sam ten nowy Ultimate ma chyba dziewięćdziesiąt, także serio, totalnie, totalnie potężna, no potężny zasięg i tyle. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej.
Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który Cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Także widzowie, potężne osiemdziesiąt zasięgu, a my w tym momencie robimy kaskę. Zobaczymy, jak nam pójdzie. E, Autoskipa jak najbardziej dajemy. Zaraz za piętnaście sekund dostaniemy pięćset, widzowie, dolarków. Mam nadzieję, że się uda. Stawiamy oczywiście go z tyłu. Dawaj, ziomeczku, dawaj, musi się udać. Jak da, to usunę jednego Santę i postawię wtedy, widzowie, tą postać. Mam nadzieję, że nam to wyjdzie. Błagam, dawaj, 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 lecimy, lecimy, lecimy. Dostanę pięćset, dostanę od niego pięćset. No dawaj, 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 dawaj. Dobra, dostaliśmy, stawiamy i teraz, widzowie, się bronimy. Niestety na razie muszę go postawić tutaj z tyłu. Mam nadzieję, że uda mi się wybronić do momentu, aż ogarniemy więcej tutaj oczywiście dolarków na nasze grańsko. No i teraz tak, wrzućmy z powrotem Santę, no bo warto by było. Tego Titana Printera też możemy wrzucić, a teraz tak, troszkę uspokoimy się z autoskipem, na chwilę dosłownie. Mamy tego nowego speaker, Drill Pencil Clock T V Cameramana, także widzowie, zobaczymy, jak to pójdzie. Do ziomek jest mocny na pewno, no bo tutaj ogarnia wszystko, nie? Tutaj nie ma jakiegoś problemu. Stawiamy kolejnego printera. Printer tutaj troszkę pomoże zbijać, nie? Niech sobie uderzy tam kilka, to, to się nie liczy. To, że on troszkę pomaga, to tam wiecie. No, no spoko, nie? Po prostu, no, no nie ma co się czepiać i tak testujemy tą postać najbardziej, nie? I teraz tak, tutaj Santa, tutaj Santa, jeszcze jeden Santa może wjedzie i wtedy walniemy sobie, słuchajcie, o, jeżeli się uda, walniemy sobie skipka i walimy gdzieś tutaj tego ziomeczka. Dobra, to tak, ulepszamy skipek, no i co? sześćset, dobra, to stawiamy go tutaj, po środku pierwszego, albo tutaj, tutaj, w tym środeczku. No i może się nie udać, patrzcie, boss toilet tutaj przechodzi, no wcale nie jest łatwo go rozwalić, także tutaj mogą być problemy. Na razie nam się przyda ten ziomek z tyłu oczywiście, dodatkowo, no zobaczymy, ulepszenie za trzy tysiące to też nie jest mało, troszkę nas to tutaj będzie kosztowało wszystko, także łatwo nie będzie. Do łatwych, że tak powiem, meczyków to, to, to nie będzie należało, absolutnie. No ale zobaczymy, widzowie, Camo Toilet i Mutant Toilet. Czy damy radę go pokonać? To jest najważniejsze pytanie. Okej. I postawmy może jeszcze jednego, jak się nie uda. Dawaj, dawaj, nawalaj go, nawalaj go, stary. Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Byśmy nie dali rady, widzowie. Ja nie mogę, co ja muszę tu odwalać, nie? Ja muszę tutaj takie wygibasy robić, żeby to przejść, że to jest masakra. Tutaj kolejnego za tysiaczka postawimy i niech rozwalają ile się da. No i oczywiście później wymaksujemy jakiegoś, wiecie, na razie stawiam tak jak mogę, no bo, bo byłby problem inaczej. Nie damy rady w inny sposób, także no, na, na razie trzy tysiące to nas nie stać, żeby wydać. I teraz tak, tutaj przeszedł Angelic Toilet. Jeżeli go rozwalimy, To tak naprawdę mamy już to z głowy. Możemy tych tutaj zabrać i bardziej do przodu dać. Dobra, to zróbmy tak, zróbmy tak, autoskip, widzowie, i maksujemy go. Cyk, dobra, kolejny poziom. W tym momencie, zobaczcie, atakuje z kamerki takim laserkiem, jak taki typowy kameraman, potężny Titan cameraman. Kto, widzowie, pamięta O G cameramana, upgraded Titana kamerkę, no to oczywiście będzie wiedział, o co chodzi. No i teraz tak, wywalamy tych tutaj, których postawiliśmy tylko po to, żeby porobić teraz tutaj tego z przodu po prostu. Tylko w niego lecimy, nie? Szybko tutaj ulepszamy naszych Santa T V. Właśnie chodziło o to, żeby ich porozstawiać, później usunąć. Może to też nie był do końca dobry pomysł, ale chodzi mi o to, żeby stawiać ich bliżej, nie? Niech biją już tutaj. Jak będą bili tutaj, to zawsze to lepiej, e, szybsza giereczka, wiecie. Ja po prostu lubię na autoskipie grać i szybko przechodzić mapy. Jeżeli szybko się mapy nie przechodzi, no to według mnie, no to to jest tak, wiecie, słabe, słabe granie, no po prostu słabe grańsko, lepiej przechodzić szybko. Oczywiście kto może, tak? Bo nie każdy ma najlepsze postacie, jakieś potężne i w ogóle, ale no po prostu staram się zawsze przechodzić szybko, jak ja gram, więc wiecie, no takie moje podejście do giereczki. Airplane Toilet, dobra, leci ziomek, leci, leci, dostał na łeb, bardzo ładnie, to dopiero drugi poziom, a naprawdę mnie zaskakuje tutaj ten speaker, drill, <laughs> pencil, clock, T V, kamerka. No potężny, nie wiem, nazwijmy go, widzowie, nie wiem, Zenek, niech to będzie Zenek, bo ja naprawdę jak będę mówił tą całą nazwę cały czas, to mi się język już poplącze, nie? Więc tak, widzowie, Zenek jest naprawdę potężny, serio, mamy trzynasty wave'ik i idzie mega łatwiutko. Nie czuję żadnego takiego, wiecie, jakiegoś, e, no ciężkiego, jakiegoś, nie wiem, na-, napierania ze Skibidi Toilet, no nie wiem, przejść to oni mogą, dwójeczkę, co nie, na kiblu, także widzowie, łatwiutko po prostu z nimi, nie ma problemu, tylko że aktualnie dostaliśmy Parasite'a na plecy, troszkę to nam tutaj utrudniło giereczkę, ale okej. Dobra, chwilowy problem, myślę, że go rozwiążemy. Tylko że teraz tak, te mutanty dwa zero, no to będzie trudne, tylko jakbyśmy tutaj, dobra, ulepszmy też tego i wtedy to już wyjdzie. Cyk, dobra, udało się. I teraz, teraz nazbierajmy jak najszybciej, widzowie, sześć tysięcy, bo to naprawdę da nam dużo. Mega, wiecie, no range'ik, obrażenia, cooldowny jeszcze mniejsze, no, no, no samo dobro, nie? Więc tutaj dobra, ogarniamy kolejnego Santę i tego z przodu ulepszymy jako pierwszego, chyba że go Parasite zje, no to, a może lepiej jednak tego, bo w sumie jak ulepszam z przodu, to on będzie dostawał stuny. Jeden minus tej postaci, taki największy, jaki już teraz widzę, no to oczywiście to, że ziomeczek dostaje stuny. Nie ma nic przeciw stunom tak naprawdę i leci nam Cat Toilet, widzowie, to jest bardzo, bardzo zły znak, bo jak nam Cat Toilet tutaj przyleci, to będziemy mieli lipę. Szybko autoskip, proszę was, autoskipek, nie? Naprawdę, dobra, dawajcie tego Cat Toileta. Okej, udało się, widzowie, lepiej zostawmy tego jednego tutaj z tyłu, bo jak widzicie, jakiś Cat Toilet poleci i o właśnie, kolejny. On jest zbyt szybki i wtedy mamy problem. Dostajemy parasite'y na głowę, to jest nasz problem. Dobra, więc tutaj ewidentnie będzie z tym ciężko, nie? Te parasite'y naprawdę wkurzają, przyznaję, nie jest to miłe, no na pewno nie jest. Teraz tak, kolejny wave'ik, dziesięć tysięcy, ulepszmy każdego w sumie, bo nie dajemy rady, to ulepszmy dwóch naraz, ulepszajmy. Mamy Airplane Toileta, który tutaj sobie swobodnie leci, no nie jest jakiś szybki, nie? Więc raczej nie będzie problemu. Okej, dojeżdżamy go czy nie?
To jest moje pytanie, czy go dojedziemy? Dobra, dojechaliśmy jakoś, dobrze postawiłem tego drugiego. Powiem wam, że to naprawdę jest taka intensywna gierka, bo co chwilę tutaj mogę przegrać, nie? Naprawdę jest problem. I teraz tak, tego znowu możemy usunąć, <laughs> nie wiem co ja robię, ale dobra. I za dziesięć tysięcy, okej. I teraz ziomek już jest o wiele lepszy, ale nadal to, czego mu brakuje, widzowie, to jakieś odbicie stunów. Nawet Green Laser, przypominam, ma dwa odbicia stunów, więc to naprawdę stawia go w słabym tutaj, wiecie, jakby to powiedzieć, no, no prezentacja słabiutka. Nie podoba mi się troszkę to, że, że ziomek ma tak mało, no, no, no tak mało, no nie ma w ogóle, nie ma w ogóle, jakie mało, co ja gadam, nie ma w ogóle odbić stunów, ale ma też no niewiele obrażeń, ale w sumie zero przecinek dwa cooldownu, no to jest szybko. Zaraz zobaczymy, spokojnie, to widzowie jeszcze nie jest jego maksymalna forma, ja myślę, że zaraz na spokojnie tutaj wjedzie mocniej, dajemy na Titana Printera, żeby więcej nam dawał, jeszcze drugiego Titana, tutaj Santę i za chwilkę będziemy wjeżdżali mocno w ulepszenia. Zobaczymy, co potrafi nasz tutaj mm, Zenek, nie? Zobaczymy, co Zenek potrafi na maksymalnym poziomie. Nie ma co go skreślać, ale no to odbicie stunów jest bardzo ważne w tych czasach, no bo w tych czasach, no jakby w czasach tej gierki nowoczesnej, bo wiecie, już się nie używa raczej od jakichś tam e, ziomków, którzy naprawiają stuny, czyli medyka, jakiegoś tam, nie wiem, kamera Reaper Drona, Speaker Reaper Drona, tego się nie używa po prostu. Jest tyle postaci lepszych, że no one same się bronią i najlepiej jest grać teraz postaciami, które odbijają te stuny, czyli jak nie ma jakaś postać odbicia stunów, no to tak naprawdę od razu idzie tak jakby do kosza, tak bardziej jest pomijana, nie? Nie mówię, że nikt nią nie zagra, ale na pewno jest bardziej pomijana, bo każdy chciałby mieć to odbicie stunów na postaciach, także jeżeli postać ma odbicia stunów, to już jest naprawdę dobra. Dobra widzowie, dwudziesty szósty wave i troszkę ziomeczek kosztuje, bo dalej go ulepszam, ale mamy. Mamy maksymalny poziom, zobaczcie, ma w sobie drilla, ma widać tutaj T V-ka, kamerkę, um, ołówek, wiecie, do wszystkich ma. Speaker, drill, pencil, clock, T V cameraman, jak najbardziej ta nazwa nie jest tutaj przypadkowa, ma on wszystkie rzeczy, zobaczcie, nawet taki zegarek się kręci dookoła i on chyba co jakiś czas stunuje. W sensie ma jakiś procent na to, że zestunuje, albo tak mi się wydawało, no nie wiem, ale coś tam kręci, coś tam próbuje, także zobaczymy, jak to dalej będzie. Ulepszamy naszego drugiego ziomeczka, też na maksymalny poziom i zrobię taką sobie armię właśnie tych zenków tutaj w tym miejscu i zobaczymy, widzowie, jak nam to wyjdzie, nie? Więc tutaj na spokojnie sobie zrobię armię, no i zobaczymy, jak nam pójdzie z bossem, bo najważniejsze jest starcie z The Grim Reaperem, no i starym oczywiście Mutant Pumpkin Toiletem, czyli naszym oczywiście dyniowatym ziomem, no który jest już troszkę taki, wiecie, taki już troszkę starszy, nie? Taki staruszek, no po prostu staruszek. No już mamy The Grim Reapera, który wygląda o wiele bardziej, tak wiecie, potężnie. Na pewno The Grim Reaper to jest mój ulubiony bossik w tej grze. Dobra widzowie, tak jak mówiłem, zrobiłem armię, armię zenków, także tutaj Zenon przez twoje oczy zielone, patrzcie jaki potężny ziomeczek, nie? Patrzcie, co tu się dzieje. Dosłownie nawalają tą kamerką, tym laserem, robię już kolejnego, mamy dwanaście na piętnaście, oczywiście odejmując tutaj farmy, no to będzie siedem na piętnaście, tylko siedmiu takich i zobaczcie, jak jadę z tymi poziomami, naprawdę to jest mega potężne. Mamy tego splasha, te wybuchy, bo widać, że są wybuchy, one są chyba z tego zegarka, albo nie, z ołówka chyba, ołówkiem Ołówek to jest taka jakby wyrzutnia, w sensie wyrzutnia ołówków i on tymi ołówkami wybucha, nie? Czyli splash. Mamy obszarówkę od T V-ka, slowing od chyba Clockmana i że ten, wiecie, że po prostu ten zegarek lata, to tak slowuje. Raczej stunów nie ma, ja się pomyliłem, to jest slow po prostu. Jakoś tak, no nie wiem, nie skumałem tego, zapomniałem o tym, że tu jest slow. Nie, może nie zapomniałem, ale coś mi się tak uwidziało, coś innego. No nie wiem, w każdym razie nieważne. Mamy, widzowie, naprawdę dużo w jednej postaci. Jest to na pewno mega cudaczna postać, która no, zaskoczyła mnie. Zaskoczyła, bo jest to zupełnie coś innego i ja no nie spodziewałbym się, że zrobią postać aż taką, no to jest taki kolaż, nie? Jak robicie kolaż, jakaś taka sklejka po prostu, że wrzucamy wszystko i zobaczymy, co się stanie. Dosłownie coś takiego tutaj też ma taką zasadę działania, że że wrzucili wszystkich, e, wszystkie klasy, wszystkie rasy postaci, no i siemano, zobaczymy, co się stanie. A dzieje się dużo, bo naprawdę bardzo mocno nawala, bardzo jest spoko, powiem wam, że super, super się gra tą postacią. Jestem mega tutaj zadowolony, rozjeżdżamy, widzowie, Reapera, no i co, ciśniemy, The Grim Reaper to sobie tam może być, nie wiem, gdzie tym może być tym Grim Reaperem. Chłopie, weź się schowaj, normalnie, dojeżdżamy cię za chwilę. Także to nie ma problemu, szesnaście tysięcy, cyk, tutaj jeszcze jednego możemy dorzucić i patrzcie, jak ten Grim Reaper spadnie, nie, z rowerka, patrzcie to, usunę jeszcze printera, cyk, printera i sześć tysięcy i jeszcze coś postawię, postawię, tu, pyk, kolejny, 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 kolejny i kolejny, dobra, mamy to. Potężnie, widzowie, patrzcie, The Grim Reaper, potężny Reaper, który nie ma nic do zrobienia, po prostu rozwalamy ziomeczka, no tam tą swoją kosą to sobie możesz, stary, patrz, już twój kolega nawet upadł, także na spokojnie, bez problemu, patrzcie, cyk i zrobiony. No nie, naprawdę, jeżeli miałbym powiedzieć, no to ten exclusive jest bardzo mocny, bardzo spoko, bardzo mocny, mega fajnie się tym gra. Także widzowie, zapraszam do wzięcia udziału w losowaniu na Discordzie, na żabkach Mereza, na takiego Sigmę, także taki Sigma, widzowie, będziecie sobie chodzili po lobby, czy tam po Trading Plazie, mega Sigma, nie, totalnie. Przypominam, można mi wysyłać na nowy gracz T T D, taki nick. Możecie wysyłać nagrody, znaczy nagrody, co ja gadam, tak, nagrody, nagrody Nobla. Nie, po prostu możecie wysłać, widzowie, coś mi na skrzynkę. Jeszcze nie odczytuję, poczekam, aż będzie sto i wtedy otworzymy na odcinku. Możecie napisać, co chcecie, coś o coś mnie zapytać, spróbuję odpowiedzieć, ale czasem wiadomo, nie na wszystko odpowiem, po prostu odbiorę. Także pokażę, kto mi dał prezent. Im większy prezent, tym większe wow zrobię i co, widzowie, siemano, do następnego, cześć.